Zespół szkół w Szczucinie zmienił już niedługo charakter oraz prawdopodobnie dyrektora i wicedyrektora. Jan Giera, prowadząc najlepszą w regionie szkołę, być może przestanie już wkrótce być dyrektorem nowego tworu oświatowego wskutek decyzji władz powiatu dąbrowskiego.
Proszę klasy zasadniczej szkoły zawodowej kończące tu na środek.
Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Proszę o zabranie głosu dyrektora szkoły pana Jana Gierę.
Rozpocznę od dla nas przykrej sytuacji i informacji, ponieważ zmarła nasza wieloletnia koleżanka, pani Małgorzata Mazur-Roik. Minutą ciszy uczcimy jej pamięć. Dzisiejsza akademia odbędzie się bez części, w związku z tym bez części artystycznej. Drodzy absolwenci, uczniowie, szanowni nauczyciele, rodzice, witam serdecznie na uroczystym spotkaniu z okazji zakończenia nauki dla klas kończących zasadniczą szkołę zawodową w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Jana Rutyny w Szczucinie. Witam przedstawiciela powiatu, panią Mariolę Smolorz, naczelnika Wydziału Edukacji. Po dwu- lub trzyletnim okresie wytężonej pracy umysłowej, po wielu miesiącach wypełnionych nauką i praktyką zawodową, nadszedł dzień, w którym opuszczamy mury szkoły. Dla wielu z Was jest to dzień szczególnej satysfakcji. Na świadectwach znajdujemy dowód Waszej pracy i umiejętności. Dowód na to, że te lata spędzone w szkolnej ławie były dla Was okazją do zdobycia tych wiadomości, kwalifikacji i doświadczeń. Po tych wspólnie spędzonych latach na pewno trudno Wam się rozstać. Ale każdy etap w życiu człowieka zawsze ma swój kres. I dotarliście do końca nauki w tej szkole. Na pewno jednak nigdy nie zapomnicie tych wielu zdarzeń i ekscytujących przeżyć, jakich byliście uczestnikami. Zdobyliście tu wiele doświadczeń i wiedzy, którą niejednokrotnie wykorzystacie w życiu. Niedługo wkroczycie w nowy etap, podejmiecie pracę, a niektórzy z Was tak przywiązani do naszej szkoły, że będą namawiać swoich młodszych kolegów, aby ci rozpoczęli naukę w zasadniczej szkole zawodowej, w technikum czy liceum. Dzięki temu będą mogli odwiedzać swoich dawnych nauczycieli, wspominać stare czasy.
W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim nauczycielom i pracodawcom, którym wystarczyło cierpliwości i sił, by przez te wszystkie lata prowadzić Was w gąszczu nauki, ku światłu wiedzy teoretycznej i praktycznej.
Życzę, abyście zdobyli pracę, ewentualnie rozpoczęli dalszą naukę. List gratulacyjny mam jeszcze dla Elżbiety Bielaszki, uczennicy klasy drugiej.
100% to należy się Elżbiecie Bielaszce, średniej 4,93 i zachowanie również wzorowe. Z klasy trzeciej W Marlena Kaczówka, średnia 4,53, zachowanie wzorowe. I z klasy trzeciej W Ewelina Szymaszek, średnia 4,53, zachowanie bardzo dobre. W imieniu grona pedagogicznego składam wszystkim absolwentom gratulacje z okazji ukończenia szkoły i życzę jak najlepszego zdania egzaminów zawodowych. Dziękuję również za przybycie przedstawicielowi Rady Powiatu Dąbrowskiego na naszą uroczystość. Mam jeszcze komunikat. W poniedziałek, to jest 17, jest dniem wolnym od zajęć dydaktycznych ze względu na egzaminy zawodowe. Zapraszamy tylko tych, którzy egzaminy zawodowe w tym dniu zdają. Dziękuję bardzo.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteście wolni i możecie iść. Po drobnych formalnościach związanych z zakończeniem roku i egzaminach zawodowych, które jeszcze przed wami, kończycie szkołę. Jedni z tarczą, inni na tarczy. Przy okazji ostatecznego pożegnania z naszą, a waszą byłą już szkołą, przypominamy sobie te lata wspólnego zmagania się z materiałem. Lenistwo nieraz brało górę, ale teraz żyjecie na swój sposób. Już nikt wam nie powie, co macie robić, sami wybieracie. Miejcie świadomość, że choć wy się żegnacie, pamięć o was przetrwa w anegdotkach wielu nauczycieli i uczniów. Pamiętajcie o nas tak, jak my zawsze będziemy myśleć o was. I przyjmijcie od nas, waszych kolegów, życzenia sukcesów w życiu dorosłym. Teraz nastąpi pożegnanie absolwentów ze sztandarem szkoły. Szkoła baczność.
Spocznij. Zapraszam absolwentów na spotkanie z wychowawcami do klas. Sztandar wystąp. Dziękujemy.